Do starego domu.
Łapcie ją!
Weź je. Musisz je wrzucić do pieca. Zaufaj mi.
Uważajcie, żeby nie zranić dziecka. Oddaj mi dziecko.
Do pieca! Wrzuć je do pieca!
Dlaczego? Aki!
Wiedźmin nie popełnił zbrodni. Nie znajdziesz tu ani rozpaczy, ani wyrzutów sumienia. Są tylko zaskoczenie i ulga. Zostałeś oszukany. Musisz odejść.
Już po wszystkim.
Po wszystkim?
Oszukaliśmy Hyma. Myślał, że zabijam twoje dziecko i odstąpił od ciebie, żeby przejść na mnie, na nowego żywiciela.
Ale kiedy zobaczył, że małemu nic się nie stało, musiał odejść. Jesteś wolny.
Wolny?
Hym odszedł, a razem z nim głosy, które cię dręczyły. Wyjdźmy stąd.
Co się dzieje? W głowie mi wiruje, jakbym wpadł w jakiś wir morski.
Geralt, mówiłeś, że już po wszystkim.
Jest wycieńczony, z czasem jego umysł wróci do normy.
Co ja teraz zrobię?
Poradzisz sobie. Ważne, żebyś teraz nie użalał się nad sobą.
Czuję, jakby ktoś wyrwał coś ze mnie.
To normalne. Him był pasożytem, a one mocno zżywają się z ofiarą. Dlatego teraz czujesz pustkę. Ale bez obaw. Minie kilka dni, może tygodni i będziesz zdrów.
Dziękuję. Chyba. Bywajcie.
Lepiej go odprowadzę. Wygląda na trochę skołowanego.
Dobry pomysł, a potem? Co zamierzasz?
Zostanę tu jeszcze parę dni. Upewnię się, że z nim wszystko w porządku. A ty? Zostajesz na Spikeroog?
Jeszcze nie wiem, też muszę ochłonąć.
Yennefer na pewno się już niecierpliwi.
O co ci chodzi z Yennefer? Już któryś raz o niej wspominasz.
O nic, po prostu zauważyłam, że jesteście bardzo zgodni.
Chcesz powiedzieć, że wzięła mnie pod pantofel?
<laughs> Nie to, żebyś był jakiś wyjątkowy. To chyba dotyczy wszystkich mężczyzn. Nieważne, nieokrzesany Skelligijczyk, odważny rycerz czy twardy wiedźmin. Każdy z was w końcu daje się urobić i we wszystkim słucha się kobiety. Choć muszę przyznać, że nie jest z tobą aż tak źle. <laughs> Zaufałeś mi, prawie obcej dziewczynie. Nie każdy miałby tyle odwagi.
Tylko teraz nie rozpowiadaj o tym po wyspach, bo wyjdę na pantoflarza.
Bywaj, Geralt.
Do zobaczenia.